Jan Bodakowski, Targi Książki Historycznej. Jesteśmy na stoisku wydawnictwa Rebis. Na stoisku będzie na pewno największą sensacją Piotr Zychowicz, autor książki Wołyń Zdradzony, książki, która wygrała w konkursie na najpoczyteczniejszą książkę, najlepszą książkę historyczną roku. I dlatego, że wygrała, to ten konkurs cały unieważniono. Z Piotrem Zychowiczem można polemizować, ale to, co się stało z tym konkursem, to był skandal. Ja jestem bardzo krytyczny wobec dwóch książek pana Piotra, czyli Skazy na pancerzu. Wołyń całkowicie rozumiem, ale jestem zachwycony jego wywiadami. To jest bardzo dobre wywiady Żydzi, Żydzi 2, Sowieci, Niemcy, z różnymi historykami. Piotrowi Zychowiczowi często stawia się taki zarzut, że zamiast jednoznacznie się opowiedzieć za czymś, pozwala się wygadać swojemu rozmówcy. Mi się to strasznie podoba, bo ja dzięki na podstawie tych książek mogłem napisać mnóstwo artykułów, bo po prostu dzięki temu poznawałem bardzo ciekawe, kontrowersyjne poglądy i Żydów, którzy są bardzo antypolscy i są zawarte z nimi wywiady. Dzięki temu rozszerzamy swoją wiedzę. Na targach będzie także autor tej książki, XYZ. Na prawym.pl mają Państwo recenzję. To jest książka poświęcona tajemnicy Enigmy, która bardzo w uczciwy sposób opisuje to, jak Polacy mieli wkład Brytyjczyków, Francuzów. To jest bardzo też bardziej rozrywkowa książka. Spis wszystkich, tajemna historia świata, spis wszystkich takich spiskowych teorii, z którymi możemy się spotkać od 11 września po zabójstwo Kennedy'ego. Bardzo się to fajnie czyta, taka rozrywkowa tematyka. Na targach też będzie Andrew Nagorski. Są jego najnowsza książka o roku 41, wcześniejsze książki. Można też kupić, to jest obowiązkowa lektura, Archiwum Mitrochina. Wasilij Mitrochin był sowieckim archiwistą. Przez lata wynosił dokumenty, odpisy dokumentów, chował je w słoikach na swojej działce i w czasie transformacji ustrojowej został ewakuowany z tym wszystkim na zachód. Dzięki temu ujawniono mnóstwo agentów W archiwum Mitrochina, niecałe jest niestety w Polsce wydane, jest też dużo informacji na temat tajnego współpracownika Bolka. Tu mamy też świetne rzeczy, czyli Wiktor Suworow. Wiktor Suworow jest wydawany w Polsce, już był w podziemiu, natomiast jest to świetna lektura opisująca rzeczywistość sowiecką. Bardzo, bardzo, bardzo lubię Wiktora Suworowa, różne książki. I mamy też tutaj książki polskich autorów, na przykład Świat Muszkieterów. To jest książka o takiej organizacji, która jest oskarżana o to, że współpracowała z nazistami. Nie, są dyskusje, czy one są prawdziwe te oskarżenia. I wiele różnych pozycji. Wszystkie tutaj zapraszamy na stoisko wydawnictwa Rebis. Targi trwają przez 4 dni. Możliwość spotkania autorów, zakupu książek, obejrzenia tych książek. Naprawdę to jest miejsce, do którego warto przyjść. Bardzo dziękuję.